Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej dziś w Tarnowie. Witam serdecznie razem z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Tarnowa, panem Kazimierzem Koprowskim. Proszę Państwa, przyjechałem do Tarnowa dzisiaj specjalnie po to, żeby wesprzeć pana Kazimierza Koprowskiego w drugiej turze wyborów prezydenckich, bo sprawa jest bardzo ważna. Prawo i Sprawiedliwość ma dla Tarnowa zupełnie nową ofertę. Całkowitej zmiany w stosunku do tego, co Tarnów doświadczył w ostatnich latach pod rządami Platformy Obywatelskiej, pod rządami prezydenta Ścigały, który skompromitował się kompletnie, skompromitował siebie, skompromitował swoją formację. Niestety arogancja obecnej władzy, arogancja PO sięga tak dalece, że partia ta wystawiła jako kontrkandydata dla naszego kandydata, pana Kazimierza Koprowskiego, człowieka, który jako wicemarszałek województwa małopolskiego nadzorował z ramienia zarządu województwa te inwestycje, które tak negatywnie zasłynęły w Tarnowie i które pogrążyły pana prezydenta Ścigała, a ściślej mówiąc, przy których sam się pogrążył. To nie może być tak, żeby Małopolska, która słynie z uczciwości, która słynie z solidności, która słynie z podejścia bardzo poważnego do tradycyjnych wartości, była rządzona przez ludzi, a zwłaszcza tak słynne i mające wielką tradycję miasto jak Tarnów, które dzisiaj niestety przez wielu Polaków nazywane jest biegunem korupcji, po tym, czego dokonał tutaj pan prezydent Ścigała, żeby miała władze, które są nieodpowiedzialne i które w sposób arogancki i powiedziałbym wręcz bezczelny podchodzą do spraw społeczności lokalnej, podchodzą do spraw lokalnego rozwoju, a przede wszystkim do kwestii wydawania pieniędzy publicznych. Tarnów zasługuje na zmianę jakościową. Tarnowianie, już wybierając do Rady Miasta Tarnowa, wskazali na Prawo i Sprawiedliwość. Ja dzisiaj chciałem prosić i zaapelować do Tarnowian, żeby w nadchodzącej drugiej turze wyborów prezydenckich tutaj w Tarnowie oddali głos za uczciwymi zmianami i wybrali na prezydenta swojego miasta pana Kazimierza Koprowskiego. Panie Kazimierzu, bardzo proszę.
Panie pośle, panie ministrze, bardzo dziękuję za te słowa poparcia. Z całą pewnością, tak jak do tej pory, pokazaliśmy, że jesteśmy sprawną, mocną drużyną. Świadczy to o tym, że Posiadamy większość w Radzie Miejskiej w Tarnowie, a więc jesteśmy w stanie stworzyć stabilną, odpowiedzialną, z perspektywą dobrych działań grupą radnych. Do tego rzeczywiście potrzebny nam jest również Urząd Prezydenta, aby razem stanowić tandem, który rzeczywiście zadba o odbudowę wizerunku Tarnowa, o odwrócenie tych negatywnych tendencji, jeśli chodzi o rozwój Tarnowa, czyli zadbamy o rozwój Tarnowa, zadbamy o ludzi młodych, zadbamy również o stworzenie przede wszystkim warunków, aby zaczęły powstawać nowe, ale trwałe miejsca pracy. O to nam przede wszystkim chodzi. Uważam, że te działania są możliwe do spełnienia, są możliwe, zwłaszcza że skupiliśmy wokół siebie wiele środowisk prawicowych, katolickich, sportowych, innych. Są to środowiska, które również wyraziły poparcie dla naszych kandydatów na radnych, również wyrażają poparcie dla mnie. Oczywiście pragnę tutaj podziękować wszystkim mieszkańcom Tarnowa za dotychczasowe zaufanie, za głosy, które otrzymałem. Jednocześnie pragnę ich zachęcić, żeby do wyborów poszli, skorzystali ze swojego konstytucyjnego prawa co do decydowania o kształcie tarnowskiego samorządu, aby również prosiłbym również mieszkańców o to, żeby oddali na mnie głos. Tak jak do tej pory, przez te lata, które pełniłem funkcję radnego Rady Miejskiej, nie zawiodłem, nie zawiodę również i jako prezydent miasta Tarnowa. Szanowni mieszkańcy, drodzy tarnowianie, zapraszam do urn i proszę o oddanie na mnie głosu. Dziękuję.
Proszę Państwa,
Dziękuję bardzo. Jeśli jakieś pytania są, to bardzo proszę.
ja pozwolę sobie dodać jeszcze jedno do tego mojego apelu o to, żeby oddać głos na pana Kazimierza Koprowskiego. Proszę Państwa, patrząc na Polskę w ostatnich dniach, zwłaszcza po wyborach samorządowych i po pierwszej turze wyborów prezydenckich, ale przede wszystkim po wyborach do rad powiatów i sejmików województw, trzeba sobie jasno powiedzieć, ten straszliwy bałagan, do jakiego dopuszczono w Polsce przy tych wyborach, jest ogromnym ciosem i zawodem dla nas wszystkich, jest ogromnym ciosem w polską demokrację. Chwieje dzisiaj polską demokracją i powoduje, że wielu Polaków, nie tylko tutaj w Małopolsce, nie tylko tutaj w Tarnowie, ale w całej Polsce, powątpiewa w sens udziału w demokratycznym procesie, jakim jest głosowanie. Ale pamiętajmy o jednym. Tylko upór i zdecydowana wola pozostawania Polski, naszego kraju, krajem prawdziwie demokratycznym, może spowodować cofnięcie tych fatalnych procesów, do których doszło w czasie ostatnich wyborów. Apeluję do wszystkich wyborców, zwłaszcza wyborców Prawa i Sprawiedliwości, żeby się nie zniechęcali, żeby wzięli udział w drugiej turze wyborów, bo każdy głos jest naszym świadectwem. Jeżeli pójdziemy do tych wyborów masowo, to choćby chciano nas oszukać, będzie to bardzo trudne i dlatego nasz udział Gremialny w tych wyborach i zdecydowane oddanie głosu za zmianami w Tarnowie, za uczciwymi rządami w mieście, za rzetelną i kompetentną nową władzą jest niezwykle doniosły. Nie tylko z punktu widzenia samego Tarnowa jako takiego, ale to dzisiaj jest także ogólnopolski interes i Państwo, idąc do wyborów, walczycie o demokratyczną Polskę także. Dziękuję bardzo.